<clears throat> No i ja teraz jesteśmy na YouTubie. Jeżeli ktoś kliknął ten link, to powinien słyszeć mnie i widzieć. <clears throat> Tutaj jeżeli ja kliknę zakończ transmisję, to, to wtedy ten film się zapisze. Tu kamera mi lata, dlatego to, ten obraz lata, bo lata mi kamera. Ja tutaj ruszam kabelkiem, kabel od myszki dotyka kabla od kamery, <laughs> dlatego ten obraz się trzęsie. Będzie lepiej teraz. Już teraz się nie będzie trzęsł. Ja kliknę zakończ transmisję. Tu oczywiście mogę głos wyłączyć. To ten film się zapisze na YouTubie, na moim koncie. No dobra, to ja teraz zakończę transmisję i wejdę, włączę mikrofon na, na micie i będę dalej tutaj kontynuował.